Siemano mordy, z tej strony Marcinator i zobaczcie, jesteśmy w nowym takim biurze, można powiedzieć. Dopiero je dekoruję, więc możecie napisać w komentarzu, co to jeszcze mogę dodać. Ale <laughs> szelki są i to nawet dwunastki, ale dumi, więc nie zgłaszajcie na FBI. Przechodząc do najważniejszych rzeczy, które się interesują, mam dzisiaj dla Was mnóstwo nowości od importera Triplex. Pokażę Wam, wypiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć jako pierwsze, żebyśmy przetestowali. Na dole w komentarzu piszecie: Marcinator, przetestuj na przykład XF 2009. Ja wtedy biorę swoich ziomeczków, Radzia, Maniaka Piro, Benia i jedziemy testować. No ale przejdźmy sobie po kolei, bo to będzie taki, wiecie, nie będzie taki długi odcineczek, to będzie taki bardziej pokazane nowości, jakie przypłynęły w ostatnich dwóch miesiącach do importera Triplex. Zacznijmy sobie może od fontan, bo mamy je tutaj akurat. XF 2009, bardzo ładna fontanna, 60 sekund i to jest kategoria F2. A wiecie, że w kategorii F2 takie fontanny, no powiem Wam, że naprawdę spoko i one mają 200 gram neku, więc to jest naprawdę sporo. Kolejna to XF 2008, również kategoria F2. Tu mam akurat efekt silver, czyli będzie srebrna, ale one są, powiem Wam, masywne, ciężkie. Kurczę, powiem Wam, spodziewam się po nich dużo, bo sprawiają wrażenie porządnych fontan, nie?
200 gram neku to musi być porządne.
200 gram neku, dokładnie, nie? Tutaj tak samo, Golden to Silver, już z Radziem rozmawialiśmy, ta nas najbardziej interesuje, będziemy testować. No, XF 2010, nie? Powiem Wam, że te fontanny, kurde, no, ciężkie. O, no, robią wrażenie. Ocenimy.
Mogą służyć jako broń do samoobrony.
Możesz, jak palniesz w łeb. To już widzieliście, ale to jest i tak nowość, pokażemy Wam. XF 2006, bardzo fajne fontanny. Nie będziemy, one jest chyba odcinek na kanale, więc możecie zobaczyć. Oraz XF 2007, to jest moim zdaniem jedna z najlepszych fontan, jakie testowałem chyba w ogóle. Piękne fontanny. Jeżeli lubicie fontanny, to to jest coś, co musicie po prostu przetestować, bo kamera nie jest w stanie uchwycić tak pięknego efektu. Naprawdę, uwierzcie mi.
Ten niebieski kolor na dole, żeby nie mylić z fioletowym.
Dokładnie. Następnie mamy nowego Gatlinga. TXC 940. Zobaczcie nowy Gatling. Gdzieś Wam tutaj wrzucę przebitkę, jak on strzela, bo on jest chyba już na kanale, więc Wam teraz tutaj gdzieś będzie lecieć przebitka, jak on strzela. Taka wiecie, parosekundowa przebitka. Naprawdę fajny, nie zgadnęliśmy koloru. Testowaliśmy z ABS-em i Maniakiem Piro. Jednego też Radzio dostał do testów. Radzio, spodobał się?
Robi robotę. Bardzo fajny miks kolorów.
Dokładnie tak, więc wiecie, jak chcecie Gatlinga, to szukajcie, nie? Bo w Triplexie, bo w najlepszych sklepach z pirotechniką w Polsce, online lub stacjonarnie. Też koło odkładamy tutaj. O, dobra, teraz w każdym odcinku jest takiego przerwa na reklamę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest WK Dzik. <laughs> Nie żartuję, muszę się napić, jest strasznie gorąco dzisiaj. Mamy niby jesień, ale 20 parę stopni.
Dobra, Dobra, pokażę wam kolejną rzecz, bo mam tego naprawdę dużo. TXB 824 X-Vibe. Nie wiem, czy widzicie dobrze, tak widać z każdej strony. 36 strzałów. O Jezu, kategoria F3. Oczywiście jest to 30 metrów, nie wiem, czy mówiłem, ale chyba nie, więc no zobaczymy, jak to się prezentuje. Co wam mogę wam jeszcze więcej powiedzieć o tym? No jest to chyba nowość z tego, co kojarzę, z nowość z tej kolekcji, ale mogę się mylić.
Bardzo mocno nawiązuje do serii Profiline, poligrafia.
Poligrafia? No nie, no trochę inaczej. To jest ciemna, ale zobacz, tu masz więcej kolorów.
Myślę, że te wszystkie opisy, symbole bardzo do nowego stylu Profiline'a pasują.
Ale tak, na pewno one są fajne. 702 gramy neku. Jeżeli chcecie, żebym przetestować, to piszcie. Tak jak wam mówiłem, TXB 824. No, przesuwamy sobie dalej na bok. Bierzemy kolejną, bo to się mi na stole nie zmieści, ale to może tą torbę triplexowską położę sobie na dół, schowam. Kolejna z tej samej serii jest to X Future TXB 853. 49 strzałów, także w 30 i mamy tutaj neko, moi drodzy, prawie kilogram, bo aż 955,5 grama. Tak trochę dziwnie, 955,5 grama. He. No ale tak się sypnęło Chińczykowi, tak jest. Nie no, tak jest deklarowane.
Pół grama na ląd poszło, który jest rezerwowy.
Może być. No i co? Prezentuje się też fajnie, podoba mi się ta polografia, się mówi, czy jak się mówi?
Poligrafia.
Poligrafia, przepraszam bardzo. Poligrafia jest fajna. X Future, takie wiecie, wybuchy fajerwerków X, Future, przyszłość. O, powiem wam, że może być ciekawa. 49 strzałów, no robi.
Bardziej jak supernowa wygląda z tego miejsca.
No powiem ci tak wiesz, taki wybuch wielu fajerwerków naraz, złączony w jedno i to wszystko w puf robiło, nie? O. Puf! Dokładnie tak. Dobra, kolejna. Mnie trochę nazwa śmieszy. Ale to Radek wybierał. <laughs> Nie no, X-Trans 30 mm, TXB 846, tu mamy również 36 strzałów. Zobaczcie, bo to jest X-Vibe i X-Trans, możemy zrobić pojedynek, który wypadnie lepiej. Tutaj pewnie tak samo gramatura, pewnie 700 coś gramów, tak, jest 702 gramy. No to ciekawi mnie, możemy zrobić pojedynek tych wyrzutni, w sensie porównać jedną i drugą. Czy będą się tak samo? No bo na pewno nie, no ale wiecie, gramatura taka sama, no to ciekawe, czy będzie, wiecie, na takim samym poziomie efekty, w sensie wielkościowo i w ogóle, więc na pewno je przetestujemy, zobaczymy. No i na razie odkładamy sobie tutaj na bok. Oczywiście wszystkie wyrzutnie, o których mówiłem, mają ląty rezerwowe i podstawowe, bo nie wiem, czy to powiedziałem, chyba nie. Co? Teraz, proszę Państwa, coś, co ja muszę przetestować. Coś, co ja chcę przetestować, bo to jest, widziałem na prezentacji.
Powiem wam tak. Ja to przetestuję, jeśli musi to potwierdzić. Jeżeli się to potwierdzi, to jest jedna z najpiękniejszych złotych kostek, które widziałem. Jeszcze nie testowałem, ale będę testował. No te złoto jest tak kozackie, tylko wiecie, to trzeba dobrze nagrać. To jest, wiecie, to takie złoto, co nasze oczy widzą to mega fajnie, a kamery często tego złota nie widzą, bo jest zbyt ciemne i nie potrafią matryce tego uchwycić. Ale my się postaramy jak najbardziej, mamy najlepszy sprzęt w świecie youtuberów pirotechnicznych, czy jak to tam się zwał, jak zwał, więc nagramy wam to najlepiej, jak tylko się da, żebyście mogli podziwiać po prostu piękno tej wyrzutni. Ale do niej sobie wrócimy w osobnym odcinku, ale zapamiętajcie ten indeks XB3032, bo robi mega wrażenie. Oczywiście 49 strzałów, kaliber 30, a Neku podejrzewam, że ma około kilograma, bo to jest seria Profiline, czyli seria dedykowana dla amatorskich pokazów. No i nie tylko, ale dedykowana, ale wiecie, ja na przykład nie robię pokazów, a i tak kupuję z tej linii produkty, bo są wyśmienite, są na top of the top, tak?
I nie tylko amatorski.
W naszej legalnej kategorii amatorskiej nie da się po prostu lepiej zrobić. I tak jak mówiłem, 980 gram neku, czyli naprawdę sporo, prawie maksymalnie, ile możemy do takiej wyrzutni wsypać. Zapamiętajcie, jeszcze raz powiem, XB3032, bo to jest prawdziwy sztos i hit tego roku. Następnie z tej samej rodzinki, tylko trochę z innymi efektami. Dużo, dużo osób czekało na te efekty. Pytało mi się Marcinator, kiedy to będzie. Dziękuję Ci bardzo, Artiu. To jest cicha wyrzutnia. Ale tu mamy 49 strzałów w horsetailu takim jakby. Tylko tu się nazywa akurat Brokat Crown Waterfall, czyli brokatowa korona wodospad, tak? Potocznie tak zwane, no wiecie, to tak puf, robi puf, <laughs> puf i spada tak fajnie, nie? Pokażę Wam przebitkę, żebyście to jakby, wiecie, mogli sobie to, bo jak ja tak to Wam tłumaczę, to ciężko może być sobie wyobrazić to. Ale tak samo mamy tu 49 strzałów, kaliber 30 i do pokazów, żeby ją wkomponować, naprawdę robi fajną robotę lub jeżeli ktoś chce ciche fajerwerki, a chce mieć coś efektownego, również się nada. Kolejna nowość. Także z tej samej rodzinki, bo z Profiline'a i 49 strzałów, kaliber 30 mm, Brokat Crown King Chrysanthemum, czyli z cracklingiem i powiem Wam, że robi robotę.
I z cracklingiem.
Czy ona może zastąpić Samuna? Zobaczycie sami, czy tak, czy nie. Jest bardzo fajna. 49 strzałów, z tego co pamiętam, Samun miał 36. Czy nie?
Też miał 49. 30 metrów, 49.
Nie. Tak?
Aż sprawdzę.
Jaki może być? Albo 36, albo 49. Nie chcę się teraz kłócić.
Na pewno w której jestem gotowy się założyć. Samą Triplex.
Bateria ci siada.
Ile ma kresek?
Kurde, 36.
Tak?
Ostatni.
And the winner is Marcinator! No widzisz, no tak mi się właśnie wydawało jakoś. A tu mamy 49, więc więcej strzałów, zobaczymy. Bo szczerze ja chyba na prezentacji nie wiem, czy była odpalana, bo ja nie widziałem, więc musimy przetestować. Filmik na YouTube jest, więc możecie zobaczyć, ale wiecie, czasami YouTube i rzeczywistość to trochę jest inaczej, dlatego lubimy testować, nie? Radziłbym podać właśnie te owe wyrzutnie, dwie te z tej samej serii. Tak, tak, tak. Opa! Mamy tu tak, XB818 Better Together i XB812 Yes You Can. Więc takie fajne, fajne. Słodkie emoji, to może nie do końca jest mój styl, bo ja wolę, wiecie, takie bardziej męskie, coś też, albo takiego, jak to się nazywa, prostego, ale ładnego. Takie też są spoko, ale nie do końca wpadają w moje gusta, jeżeli chodzi o samą grafikę, aczkolwiek nie do końca o to nam chodzi w wyrzutniach, bo głównie chodzi nam o to, jak ona będzie strzelać, jaki będzie miała efekt i zobaczymy, bo z tego co pamiętam na prezentacji wypadły bardzo ładnie te dwie.
Nieważne jak wygląda bombonierka, ale jak smakuje.
Tak, nie oceniamy książki po okładce. Więc tutaj mamy takie fajne wyrzutnie, każda po 25 strzałów, 30 mm. Oczywiście mamy ląd podstawowy oraz rezerwowy i one mają po niecałe 500 gram neku, bo 450... Ej, nie, poczekaj, bo to ma 457,5 TXB 818, a ta TXB 812 ma prawie 50 gram więcej, bo 495, więc tutaj może być lekka różnica w efekcie, ale niekoniecznie, więc zobaczymy. Kurczę, ja tu się zasypuję w tych wszystkich wyrzutniach i w ogóle. Teraz mamy wyrzutnię Serwus, co po niemiecku znaczy cześć, witaj, siema, dzień dobry, nie wiem, ja niemieckiego, ja nie sprecham Deutsch. No to jest TXB 819, także nowość, która niedawno nas przypłynęła, 29 strzałów. I zobaczcie, tutaj ważne, żeby w tym kierunku do widowni, bo ona ma strzały proste oraz kątowe. Bo jeżeli położycie tak, teoretycznie nic się nie stanie, tylko po prostu jak pójdą kątowe strzały, to nie pójdą tak, tylko tak, więc wizualnie efekt nam to popsuje. Więc no, tak odpalamy, nie? Pamiętajcie. Tutaj mamy neku ile? 472 gramy, czyli na 29 strzałów jest ok. Kategoria F2, mamy lunt podstawowy i rezerwowy, czyli serwus dla niemiaszków. Niemiaszki mogą kupować. Niemcy.
I szprechać sobie nie.
I szprechać, i strzelać. No, o kurczę.
Pokaż, co tu masz za ciekawe.
Zara pokażę. W ogóle ja jeszcze ułożyłem choinkę świąteczną. Lubię święta, więc już tutaj wyciągnąłem.
I teraz stawka Last Christmas.
Last Christmas. Tak, już ją rozmrażają. Tą, jak ona się nazywa, ta co śpiewa?
Maryle.
Nie to Maryleta, ale Last Christmas. Wiesz, która?
Łam!
I oni się rozmrażają powoli, już powie, jest rozmrażona.
I on nie żyje.
Nie!
<laughs> A sam piosenka.
A nie! Czekaj, nie Last Christmas, tylko All I Want for Christmas. It's you.
A jeszcze była jedna ta z Kevina taka. To jest jeszcze bardziej taka wiralowa.
Wiecie co? Już mam teraz takie duże wyrzutnie, że laptopa musimy odłożyć sobie tutaj do mojej szafki. Ja tu wszystko mam, jestem przygotowany, widzowie. Wiecie, w końcu to tutaj zagospodarowałem ten pokój, już zobaczyłem co i jak, tak? A, ja wam się nie chwaliłem, nie? Mam klimę nawet. Klimę mam, tak. Swoją własną.
Mikroklima.
Czekaj, przepraszam, klimę i ocieplanie. Jak mi jest zimno, to se włączam. Ocieplanie. Powiem wam, że to są kostki. Ło, ledwo co mnie widać, co? Ale będzie fota na miniaturkę.
Widać tylko twarz.
Więc tak, moi drodzy, może tak. To są bardzo fajne wyrzutnie, które były strzelane na prezentacji. Po 150 strzałów każda, mniej więcej 60 sekund każda strzelała. I co mogę powiedzieć? Moim zdaniem jest to doskonały wybór, jeżeli szukacie czegoś, chcecie jedną wyrzutnię, mieć gotowy pokaz, ponieważ one strzelają prosto, strzelają kątowo, mają różnorodne efekty, crackling, kolorowe, złote, no po prostu dla każdego coś dobrego. Tutaj macie 1, 2, 3, 3 wyrzutnie różne i one mają trochę różne efekty, więc każdy znajdzie coś fajnego. Mamy TXB 815, przepraszam, ta jest 15, Salut, Light Show jest 16, a Space Galaxy TXB 514, dobrze mówię, 514 i na przykład 514 ma kilogram neku, 990 gram, a dwie tutaj, wszystkie mają 990 gram, więc tak. I co jest w nich jeszcze fajnego, to to,
Klasa. Klasa jest najważniejsza. Czy nasi sąsiedzi z zachodu mogą je kupić?
no właśnie nie kupią, bo znaczy kupić mogą, bo to F3 nie jest niby nielegalna. Ważne, że my możemy kupić.
To jest najważniejsze.
W sumie Niemcy też mogą kupić, jak mają tam papier jakiś tam, nie? Słyszałem. Ale musicie zobaczyć je, bo naprawdę moim zdaniem za te pieniądze ciężko kupić coś lepszego. One bardzo fajnie strzelają i warto zwrócić na nią szczególną uwagę też, tak? Bo w sumie myślę, też się przetestujemy w niedalekiej przyszłości. Testy są już na, znaczy testy są już na testy. Filmiki są już na kanale Triplexa. Gdzieś Wam się tutaj wyświetli kanał Triplexa, możecie wpaść, zobaczyć i sami ocenić. Ale jeżeli chcecie, żebyśmy my jeszcze nagrali taki luźny test, również dawajcie znać. I oczywiście mamy testy, ląty podstawowe i rezerwowe. I co jeszcze ważne, pamiętajcie, tu macie strzałki na nich. W którą stronę ustawić do widowni, nie? Bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy, inaczej strzały polecą nie tak jak chcemy i nie będzie tak efektownie. Dobra, ja to muszę odsunąć tutaj. Dobra. Aha, a to nie, dobra, poczekaj. Bo mamy jeszcze tutaj parę rarytasów. W sumie tą mogliśmy wziąć wcześniej.
Robi wrażenie.
X-Zone, także z tej serii jakby X, tak? Mamy podobne grafiki, to wszystko. 49 strzałów. Kaliber 30, TXB 867. TXB 867. Ląd podstawowy, rezerwowy, kątowa. Ja lubię bardzo kątowe wyrzutnie, ponieważ dla mnie robią lepszą robotę, wiecie, naraz leci to i tak jest większy efekt, większy wow i to mi się podoba ogólnie, tak. No i co, 955,5 grama neku, czyli sporo. Szczerze, nie wiem, jak ona strzela, pokazuję wam po prostu nowość. Nie widziałem filmiku, więc się nie wypowiem. Po prostu informuję was, że takie coś jest. Jeżeli chcecie, żebyśmy przetestowali, napiszcie, może przetestujemy. Więc na dole w komentarzu przypominam, piszcie, co chcecie, żebyśmy testowali. I teraz zaczynamy od bardzo fajnych smaczków.
Już mnie zaciekawiła ta fajna, mała, sympatyczna i może być ładna.
Wiesz co, ona fajnie bardzo wygląda. Możesz zrobić zbliżenie, jak się da. Triplex. 228 strzałów. Kaliber 20 mm, tak? TXB 886. 2 w jednym. Możemy pokazać nawet, jak w środku wygląda. To jest taki kampaudzik. Proszę bardzo. Niecałe 2 kg neku na cały ten kampaudzik. I powiem wam, że on naprawdę fajnie cenowo wychodzi.
No to nie jest wcale tak małe, ma taką wyrzutnię.
Chodzi o nek. No i nie, też uważam, wiesz, i nie ma filmiku.
Wcale nie jest małe.
Czyli widzowie, czy mamy nagrać jej test? Napiszcie TXB 886, to będziemy wiedzieć, że chcecie.
Powiedzcie, że tak.
Więc to naprawdę fajny kampaudzik na Sylwestra. Myślę, że robi robotę. Tak myślę, ale czy mogę się mylić? Oczywiście, że mogę, chociaż wiem, że Triplex rzadko kiedy zawodzi.
Przejdźmy do tych dużych.
Dobra, idziemy teraz do tych dużych i niedługo może testa walniemy takiej wyrzutni oto. Gdzieś tutaj położę. Nie wiem, powiem tak. Teraz mogę się nie zmieścić w kadrze. Muszę wszystko odłożyć. Mój notatnik, mój długopis.
Więc co, robimy cięcie?
Nie, robimy, ja wszystko na żywo.
Musimy zrobić cięcie, bo jest bateria się siadła.
Jest na czerwono?
Tak, już miga.
Ok, cięcie, bo zmieniamy baterię. Ladies and gentlemen, tonight mam dla was coś zarąbistego. TXB 800, za to ja nie 800, 650. Tyle miałem zapytań o nią. Marcinator, kiedy ona będzie? Marcinator, chcemy TXB 650. Master of Light. I mamy tego pięknego kampaudzika, który wypluwa 210 strzałów w około minutę. Czyli jest bardzo dynamiczny, bardzo efektowny. Czy robi wrażenie? Na filmiku robi mega wrażenie. I dlatego dla Was specjalnie go przetestujemy. Będzie test. Ja Wam już nawet się Was nie pytam, czy go przetestować. Ja go po prostu przetestuję, bo robi wrażenie. I chcemy się przekonać na własne oczy. Zobaczcie, jest złożony z wielu części.
Tak o, proszę o zooma. Proszę o zooma, nie wytrzymam. Nie no, żartuję, nie jest taki ciężki. No dokładnie. Jest fajnie. I wiecie co jest najlepsze? Kategoria. Kategoria F2.
Bez jaj.
Bez jaj. I co najlepsze, widzowie? Pamiętajcie, to jest strzałka. Weź z zooma, kamerzysta. Tutaj strzałeczka.
Jest zoom, bliżej się nie da.
Dobra, tą stroną pamiętajcie, żeby kłaść, tak? Wzdłuż, nie wszerz. Bo tutaj też mamy kątowe strzały. No i myślę, że będzie prawdziwy rozpierdziel z tym oto compoundem. I potwierdzimy, że jest to jeden z najlepszych compoundów tego roku. Tak. Pozdrawiamy, kto tu wchodzi, nie wiem kto. Kasia? I co chciała?
Spojrzała i wyszła.
Pozdrawiamy Kasię. Oh, Triplex robi robotę. Master of Light, zapamiętajcie, TXB 650.
Zamówcie już dziś.
Myślę, że to będzie jeden z najlepszych compoundów tego roku. Tak mi się wydaje, po filmikach oceniam. Ale jak sam przestrzelę, to wrócimy do niego i go sobie jeszcze omówimy. Pamiętajcie, zamarkujcie moje słowa. Muszę go teraz gdzieś odłożyć. Widzowie, wiesz co?
No nie muszę na to położyć.
Na to położę, żeby było fajnie wszystko. No jest wszystko, jest tip top, wszystko calculated. Ludzie, są też tacy, którzy pragną się zabawić na fulla. Cena nie gra roli. Ma być, że tak powiem, rozpiernicz. Ma być jabadaba.
To ja ci tu już zooma nie zrobię.
Ma być jabadabadu. Wow. Showbox. <laughs> 528 strzałów. TXB 897, jakby ktoś pytał. Czy jest to duże? No jest to duże. Czy robi wrażenie? No ludzie. Zrobi na każdym sąsiedzie wrażenie. I pamiętajcie, że też go musimy... Poczekaj, poczekaj, ja go pokażę tak.
Ja może podejdę z kamerą, bo ty...
Nie, nie, nie. Słuchaj, Radzio. Czekaj. Ale poświęcenie dla widza. Widzu, zostaw łapkę. O, widać?
Zdecydowanie do to musi pójść.
O! Duża wyrzutnia. Tą stroną patrzcie. Dokładnie tak jak jest w moją stronę. Takim odpalamy. Duży bydlak. Ale no 528 strzałów musi swoje ważyć, nie? Ile to ma neku, moi drodzy? 984 gramy plus 952 plus 900 plus 900, więc sobie policzcie, że to ma naprawdę prawie
Tu jest napisane z tej strony, prawie 4 kg.
4 kg neku, więc to jest sporo. Kategoria już F3 tutaj.
No i co? Myślę, że <laughs> fajny będzie. Ja nie widziałem filmiku, ale ja lubię duże compoundy, bo go strzelają, mają fajne efekty, prostokątowe, różne efekty. No kurczę, żyć nie umierać, kupować takie cacka i odpalać, moi widzowie. Wiecie, co jest najlepsze? Że to, co wam właśnie pokazałem, to są nowości zaledwie miesiąca, dwóch w Triplexie. A tych nowości będzie jeszcze więcej. Więc czekajcie, oglądajcie, piszcie, co chcecie, żebyśmy testowali, a my dla was to przetestujemy. To chyba na tyle, co nie? Drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę, piszcie na dole w komentarzu, co chcecie, żebyśmy testowali. Zapraszamy na socjale Triplexa i na moje. Linki macie w opisie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, życzę wam miłego dzionka. Yo!